Dzień dobry, w imieniu pana prezydenta Piotra Grzymowicza witam wszystkich państwa bardzo serdecznie na naszej konferencji prasowej, na której zaprezentujemy nasz harmonogram działań zmierzający do tego, żeby opracować jeden z najważniejszych dokumentów dla naszego miasta, czyli strategię rozwoju Olsztyn 2030+. Jest z nami wiele osób, które przyczynią się do tego, żeby taka strategia mogła powstać. Zacznę od tych osób, które tutaj towarzyszą panu prezydentowi, które dzisiaj o tym opowiedzą, czyli jest pani prezydent Ewa Kaliszuk, która odpowiada za ten dokument, przewodniczy całemu zespołowi, który pracuje nad tym dokumentem. Jest pan profesor Wojciech Dziemianowicz, który jest naszym głównym ekspertem i którego rady są dla nas bezcenne, żebyśmy mogli taki dokument opracować. Justyna Sarna-Pezowicz, dyrektorka Wydziału Strategii i Funduszy Europejskich Urzędu Miasta Olsztyna. Aneta Szpaderska, dyrektorka Biura Prezydenta i Dialogu Obywatelskiego Urzędu Miasta Olsztyna i pozostali członkowie zespołu, którzy tutaj zasiedli już obok Państwa. Pani Maria Bożym, dyrektorka Olsztyńskiego Parku Naukowo-Technologicznego, Bartosz Kamiński, pełnomocnik prezydenta Olsztyna do spraw współpracy z organizacjami pozarządowymi, Magdalena Winerowska, dyrektorka Wydziału Urbanistyki i Architektury i Bogusław Żmijewski, pełnomocnik prezydenta do spraw promocji, kultury i sportu. No i na początek poproszę pana prezydenta o wprowadzenie do tematu.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie wszystkich zebranych na dzisiejszym naszym spotkaniu, również moich współpracowników i osoby, które uczestniczą, będą uczestniczyć, już praktycznie rozpoczęły to w przygotowywaniu tej strategii, która obejmie nasze przyszłe lata do roku 2030. A przypomnę tylko, że ostatnia strategia, która była opracowana, którą przyjęliśmy oczywiście w partycypacji z naszymi mieszkańcami w postaci również dokumentu, nad którym ostatecznie pracowała i zatwierdzała ten dokument Rada Miasta, to była strategia opracowana na lata 2013-2020. A więc jesteśmy w roku 2021 i już w 2020 oczywiście rozpoczęliśmy pewne sprawy organizacyjne, których celem jest właśnie przygotowanie projektu strategii. Oczywiście, jak wspomniałem, w udziale z naszymi mieszkańcami w ramach partycypacji mieszkańców w tych obszarach, które ta strategia obejmie, a będziemy na ten temat dzisiaj rozmawiać. Tych obszarów jest naprawdę wiele. Z tego co pamiętam, to 10. No i oczywiście rok 2030 wydawałoby się, że odległy, ale też doskonale wiemy, że te lata biegną szybko. Co i o czym będziemy rozmawiać? Dzisiaj doskonale wiemy, że nasi mieszkańcy formułują bardzo różne oczekiwania, problemy, jednocześnie wnioski, z którymi musimy się zderzyć, które winniśmy rozpatrzyć i które również na pewno będziemy uwzględniać w tym projekcie, jak i w samej następnie strategii. W listopadzie ubiegłego roku został powołany, o czym wspomniała pani Marta, zespół, któremu przewodniczy pani wiceprezydent Ewa Kaliszuk. Zespół pracuje i na pewno pani prezydent na ten temat dzisiaj jeszcze bardzo wiele powie. Również, jak państwo wiecie, w lutym tego roku została przygotowana uchwała Rady Miasta w sprawie przystąpienia, jak i harmonogramu realizacji projektu strategii i opracowania i przyjęcia tej strategii, a więc koniec roku następnego 2022 to będzie ten etap, gdzie będziemy kończyć tą pracę, którą rozpoczęliśmy i którą musimy wykonać, mając jeszcze do dyspozycji prawie te półtora roku. Oczywiście dla nas wszystkich, dla naszych mieszkańców jakość życia jest niezwykle ważna, to wiemy. Na tą jakość składają się zarówno problemy związane z gospodarką, z inteligentną gospodarką, z miejscami pracy. To również dział, który dotyczy szeroko rozumianego społeczeństwa czy środowiska, w którym żyjemy i chcemy, ażeby ono było jak najbardziej dla nas przyjazne, żebyśmy po prostu mieli zapewniony odpowiedni dostęp do służby zdrowia, żebyśmy z tego środowiska w pełni mogli korzystać. I podam tylko jako przykład, były ostatnio pewne podsumowania robione dotyczące jakości życia w naszych miastach i no, możemy powiedzieć, że wypadliśmy na pewno dobrze, bo z 10. miejsca, gdzie 2 lata temu byliśmy na tym właśnie miejscu, dzięki naszemu wspólnemu zaangażowaniu naszych mieszkańców, również realizacji tej strategii, o której przed chwilą mówiłem, jako już troszeczkę historycznej, znaleźliśmy się na 7. miejscu. Oceniana była gospodarka, społeczeństwo i środowisko. Trochę gorzej w gospodarce, ale w środowisku i w społeczeństwie naprawdę wysoką lokatę zajęliśmy i wyprzedziliśmy łącznie, oczywiście uwzględniając te trzy obszary, no tak jak powiedziałem, wysokie miejsce. To, co przed nami, no to na pewno olbrzymia praca, którą musimy wykonać z naszymi mieszkańcami, których będziemy zachęcać i również na pewno korzystać z ich wiedzy, oczekiwań, jednocześnie wniosków, ale z drugiej strony musimy również zwrócić pewną uwagę na procesy, które dzisiaj mają miejsce w zakresie funkcjonowania samorządów, które są niepokojące, a związane przede wszystkim z finansowaniem zarówno naszych zadań własnych, jak i fakultatywnych. I tutaj to wszystko jest przed nami. Dzisiaj słuchałem rano, nie wiem, czy Państwo mieliście możliwość, pana wicepremiera Gowina, który z jednej strony się wyraził, no przecież my pomagamy samorządom, mówiąc oczywiście o odniesieniu się do tego Nowego Ładu, no bo przecież uruchomiliśmy Fundusz Inwestycji Lokalnych. No, szanowni Państwo, <laughs> to jest po prostu troszeczkę, bym powiedział, takie komiczne, bo Fundusz Inwestycji Lokalnych to są środki, które mogą być skierowane na działania przede wszystkim proinwestycyjne, na wydatki majątkowe, a my dzisiaj mówimy o finansowaniu samorządów przede wszystkim środkami bieżącymi. I oczywiście propozycje, które są kierowane ze strony rządu do naszych mieszkańców, które mają polepszyć jakość życia, większą ilość środków pozostawić w kieszeni naszych mieszkańców, na pewno popieramy jako samorządy. Ale z drugiej strony na pewno nie godzimy się z tym, żeby po prostu te działania w ramach Nowego Ładu miały doprowadzić do uszczuplenia naszych dochodów bieżących. Bo przecież my przede wszystkim mamy finansowanie w udziałach w podatku dochodowym, w udziałach z podatku dochodowego od osób fizycznych i wiadomym jest, jeśli te ustawy, które są przygotowywane, nie będą uwzględniały oczywiście ubytków w samorządach 10 miliardów, bo tyle się szacuje, od 10 do 11 miliardów z tytułu tych reform, no to nie będą reformy, bo to będzie zabranie pieniędzy samorządom i przekazanie mieszkańcom. Przekazanie mieszkańcom tak, zabranie samorządom nie. A wobec tego oczekujemy stosownej rekompensaty. To wszystko przed nami. Na pewno będziemy mówić głośno na ten temat, bo żeby również realizować strategię, to oprócz pomysłów, oprócz bardzo na pewno dobrego dokumentu, który wspólnie przygotujemy, jeszcze będą potrzebne właśnie środki, ażeby móc korzystać również, tak jak do tej pory, bardzo efektywnie, racjonalnie, zarówno z dotacji unijnych, czy też z Krajowego Programu Odbudowy. A więc tyle moich refleksji. Dziękuję serdecznie Państwu. Na pewno doskonale za chwilę również tutaj moi zaproszeni współpracownicy i pan profesor zaproszony do udziału w naszej strategii na ten temat powiedzą więcej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zanim poproszę o zabranie głosu panią przewodniczącą, panią prezydent Ewę Kaliszuk, poproszę, żeby Państwo zobaczyli spot, który przygotowaliśmy. Spot zachęcający właśnie do wzięcia udziału w naszych konsultacjach.
Porozmawiajmy o przyszłości Olsztyna.
Chcę, by moje dzieci i wnuki żyły w fajnym mieście.
To jest i będzie moje miasto.
Stwórzmy nową strategię wspólnie. Zapraszam Was do rozmowy.
No proszę. Nie widziałem.
No właśnie, w tym spocie mogli Państwo zobaczyć listę kilku obszarów, które będą poruszane w tej strategii i Panią Prezydent proszę o rozwinięcie, o to, żeby powiedziała nam Pani, jakie to będą obszary i o zespole, którym ma Pani przyjemność kierować.
Szanowni Państwo, ja tylko jeszcze zanim zacznę, to powiem, że Pan Prezydent sam jest zaskoczony, bo powiedział, że po raz pierwszy widział teraz spot, a ja powiem jeszcze też jedną istotną rzecz, że my w zasadzie po raz pierwszy dzisiaj widzimy się w tym składzie tego zespołu na żywo, bo poprzez cały okres epidemii współpracowaliśmy po prostu tutaj wszyscy wspólnie, w tym z Panem Profesorem online, także to nawet dzisiaj dla nas jest takie pierwsze poznanie. Szanowni Państwo, tak jak Pani Rzecznik przedstawiła nasz zespół, no to można powiedzieć, że pracuje on w zasadzie od początku grudnia 2020 roku. Został powołany przez Pana Prezydenta właśnie do prowadzenia spraw związanych z opracowaniem tej strategii rozwoju miasta Olsztyna 2030+. No i tutaj rzeczywiście bardzo istotnym wsparciem takim merytorycznym i metodycznym jest profesor Uniwersytetu Warszawskiego, pan Wojciech Dziemianowicz, doktor habilitowany, który, no trzeba powiedzieć, jest autorem książek, artykułów poruszających tematykę rozwoju regionalnego, lokalnego, ale też współtwórca dokumentów strategicznych i programowych i rzeczywiście jest dla nas ogromnym w tym zakresie wsparciem. Na pewno jeśli chodzi o pracę naszego zespołu, no warto powiedzieć, że od czegoś trzeba zawsze zacząć i tym elementem, od którego rozpoczęliśmy nasze spotkania, nasze rozmowy, na pewno była ewaluacja tej strategii, która zakończyła swój okres obowiązywania właśnie w roku 2020, bo to zawsze powinno być to nasze wyjście do kolejnego okresu programowania. W ślad za tym nastąpiło opracowanie trybu harmonogramu prac nad strategią, które zakończyło się oczywiście podjęciem uchwały przez Radę Miasta Olsztyna. No i następnie przystąpiliśmy w ramach naszego zespołu właśnie z tym obecnym wsparciem pana profesora do dyskutowania, do analizowania, do rozmów na temat tego, jak byśmy widzieli dalsze procedowanie. Pan profesor przeprowadzi nas, tak można powiedzieć, przez cały proces przygotowania, opracowania tej strategii, począwszy od 26 sierpnia 2021 roku, kiedy to nastąpi pierwsze spotkanie, debata z naszymi gośćmi, czyli z mieszkańcami Olsztyna, z członkami Rady Miasta, z przedstawicielami organizacji i instytucji, które będą działały w ramach danego dyskutowanego obszaru.
Te konsultacje, debaty będą się odbywały przez 10 kolejnych tygodni. Tak jak powiedział pan prezydent, tematów jest 10 i ja pozwolę sobie Państwu te tematy przedstawić, bo oczywiście te spotkania, które się odbędą, no to będą rozmowy o Olsztynie, o potrzebach mieszkańców, o naszych oczekiwaniach, no i mają stać się tą inspiracją do opracowania tegoż właśnie dokumentu, którego projekt ma powstać do końca roku 2021. Nie, projekt do końca 21, natomiast ten dokument już właściwy tak w trzecim kwartale roku 2022.
Drugiego. A projekt tak, słusznie. Sama, tak.
Jeśli chodzi o tą tematykę naszych spotkań 10, o już widzę, że macie Państwo też wyświetlone, to mamy tak: Olsztyn zdrowy i aktywny, Olsztyn mobilny, Olsztyn inteligentnej transformacji i właśnie od tego pierwszego tematu rozpoczniemy debatę sierpniową. Następnie Olsztyn wielopokoleniowy, Olsztyn wrażliwy, Olsztyn inspirujący, Olsztyn kompetentny, Olsztyn odporny klimatycznie, Olsztyn bez barier przestrzennych i Olsztyn obywatelski współzarządzany. Jeśli Państwo zwrócicie dokładnie uwagę na brzmienie wszystkich tych tematów, to wydaje się nam, że jeden jakby element będzie z nich wszystkich wypływał wspólny, a mianowicie człowiek i sprawy społeczne i ludzkie. Bo otóż z tej naszej strategii, której to ewaluacja za nami, wynika, że jak gdyby okres pewien w tych latach 2013-2020 przeszliśmy wielu zmian takich infrastrukturalnych, które dla naszego miasta, jeśli chodzi o wykorzystanie jego walorów i przyrodniczych, i innego rodzaju, to był taki czas i wykorzystywania tych środków europejskich na budowę i rozbudowę naszego miasta. Mówię tutaj oczywiście o naszych tramwajach, o naszych drogach. Natomiast z tej ewaluacji wynika, że czas troszkę teraz już na człowieka i jego też miejsce jakby i oczekiwania i potrzeby. Stąd ten nowy okres będzie takim troszkę bardziej skierowanym właśnie ku problemom i oczekiwaniom społecznym i właśnie człowiekowi. Zresztą wiąże się to też w bardzo piękny sposób z nowym okresem programowania, jeśli chodzi o wykorzystywanie środków unijnych, bo tam też w tym nowym okresie duży nacisk właśnie będzie położony na kwestie ludzkie i społeczne. I myślę, że w tej chwili przekażę głos pani rzecznik i poprosimy kolejną osobę, która też na pewno coś doda ciekawego, może harmonogram.
Bardzo dobrze, dziękuję bardzo, ale ja bym może jeszcze przewrotnie zapytała pana profesora, po co nam strategia? Po co każdemu miastu taki dokument?
To postaram się możliwie nieprzewrotnie odpowiadać, tylko tak z punktu widzenia każdego mieszkańca miasta, każdego mieszkańca gminy, ponieważ rzeczywiście jest tak, że Strategie jako dokumenty dosyć ogólne i dokumenty, które wcale nie muszą być przygotowywane, są traktowane przez mieszkańców bez większego zainteresowania. I kiedy mówimy, że przygotowujemy strategię, to się zastanawiają, czy przygotowujemy miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, bo to jest coś konkretnego, będzie nam wchodziło w naszą działkę być może. Więc nie zdajemy sobie często sprawy z tego, że strategia jako element zarządzania strategicznego generalnie rzecz biorąc dotyka każdego mieszkańca. Jeżeli każdy z nas czuje się interesariuszem miasta, czyli chce w tym mieście żyć, rozwijać się, chce, żeby tutaj z tym miastem wiązały swoją przyszłość, to w naturalny sposób jest interesariuszem tego środowiska. Jeżeli tak, to na pewno chcielibyśmy, żeby to środowisko rozwijało się w sposób maksymalnie efektywny, przyjazny dla mieszkańców, zgodnie z naszymi aspiracjami. No i powiedzmy tak, strategia jako element zarządzania strategicznego jest tym takim elementem, który jest nieodzowny do tego, żeby z jednej strony mobilizować zasoby wewnętrzne, czyli i nasz potencjał gospodarczy, społeczny, więzi między nami, po prostu ludźmi mieszkającymi w tym mieście na rzecz realizacji wspólnych celów, a wiązaniem czy mobilizowaniem zasobów zewnętrznych. Przy czym z tymi zasobami zewnętrznymi, to już pani prezydent powiedziała, oczywiście są środki unijne. Pan prezydent też powiedział, że to środowisko zewnętrzne nie zawsze jest takie korzystne, jakbyśmy tego oczekiwali, ale właśnie temu służy strategia, żebyśmy mogli się na takie różne warianty przygotować. Mam nadzieję, że tyle wystarczy.
Dziękuję bardzo. Za takie mobilizowanie zasobów zewnętrznych, jak pan to bardzo ładnie ujął, odpowiada w naszym mieście Justyna Sarna-Pezowicz. Pani dyrektor, bardzo poproszę, żeby powiedziała nam pani kilka słów również o harmonogramie.
Harmonogram jest...
Momencik.
Harmonogram jest przyjęty uchwałą Rady Miasta, która przez radnych została uchwalona w lutym tego roku. I termin powstawania tego dokumentu, jak już Państwo zapewne usłyszeli, no nie jest to szybko, bo dokument końcowy będzie dopiero we wrześniu 2022 roku. Ale ten dokument, jako że jest właściwie najważniejszy dla miasta, no nie może powstać szybko. On musi być wydyskutowany i te dyskusje będą odbywały się w dwóch etapach. Pierwszy etap nastąpi na koniec sierpnia, 10 spotkań, rozmów o mieście w szerokim temacie, takim jak już tu Państwo mieli okazję zobaczyć. Tematy przekrojowe będą to dyskusje, które mają nas poprowadzić do projektu dokumentu, nad którym znowu odbędzie się debata w przyszłym roku, w czerwcu. I taki wydyskutowany dokument, wydyskutowany nie tylko z mieszkańcami, ale również z instytucjami, które są do tego powołane ustawą o samorządzie gminnym, gdyż ta nakłada na nas obowiązki konsultowania tego dokumentu z określonymi organami. Taki dokument zostanie przedstawiony we wrześniu Radzie Miasta, we wrześniu roku 2022.
Dziękuję bardzo. No to, żeby dokument mógł być wydyskutowany, to za to właśnie odpowiada z kolei pani dyrektor Aneta Szpaderska. Bardzo proszę o przedstawienie naszej platformy konsultacji społecznych.
Mam nadzieję, że nie za całość procesów, bo za to zwykle odpowiadają nasi mieszkańcy i zawsze mają dużo do powiedzenia, również w konsultacjach społecznych.
Od strony organizacyjnej to
<laughs> Zdecydowanie. Ale oczywiście podjęliśmy to wyzwanie i wszyscy członkowie zespołu bardzo zwracali uwagę na to, że najważniejszym konsultantem tego dokumentu muszą być mieszkańcy. Ich potrzeby, to co jest dla nich ważne. Proszę Państwa, miniona pandemia pokazała, że wiele dyskusji może odbywać się nie tylko na żywo, chociaż pewnie wszyscy za tym tęsknimy, ale również online i że wartość tych spotkań online'owych jest naprawdę bardzo, bardzo wysoka. W związku z czym postaraliśmy się podążać za tym, co dzieje się nie tylko w realu, ale również w sieci i przygotowaliśmy specjalną stronę. Jest to strona, którą Państwo znają, to znaczy adres konsultacja Olsztyn.eu. Przez wiele lat posługiwaliśmy się stroną internetową, na której można było śledzić nie tylko procesy konsultacyjne, ale brać również w nich udział i również czerpać nie tylko inspiracje, ale również wiadomości. Podobnie będzie z tą stroną, z którą właśnie mogę powiedzieć, właściwie dzisiaj ruszamy. Adres pozostaje ten sam, ale środowisko internetowe jest o wiele przyjaźniejsze. Wystarczy wpisać adres konsultacje Olsztyn.eu i na tej stronie zaplanowaliśmy specjalne miejsce właśnie dla działań związanych ze strategią, a właściwie z przygotowaniami i całym procesem realizacji tej strategii, bo ten dokument, o którym dzisiaj jest mowa, będzie bezwzględnie powstawał z udziałem mieszkańców w tych 10 obszarach, o których mówiliśmy. I po wejściu na stronę konsultacji Olsztyn.eu mamy dedykowane właśnie tym działaniom miejsce. Znajdą Państwo tutaj informacje, skąd będziemy wszyscy czerpać informacje, wiedzę, i z samych siebie, czyli spotkania, to oczywiście taka informacja znajduje się na tej stronie. Jest również harmonogram, ale staraliśmy się dostarczyć Państwu również za pomocą tej strony całą taką bazę formalno-prawną, czyli dlaczego rozmawiamy o strategii, na podstawie jakich dokumentów. Jest tutaj też takie miejsce o nazwie Baza Wiedzy, do czego naprawdę serdecznie zapraszam. Jest tutaj mnóstwo dokumentów, które powstawały i tworzyły cały proces nie tylko powstawania poprzedniej strategii, ale przede wszystkim jej realizacji. I tu dzięki zespołowi, między innymi pani Justyny Sarny-Pezowicz, udało się zebrać tak dużo dokumentów strategicznych. O czym będziemy rozmawiać, czyli takie zaproszenie do, może słowo posegregowania nie jest dobre, ale do takiego ukształtowania pewnych obszarów, które są dla nas ważne. Oczywiście jest tutaj też miejsce na informacje o spotkaniach. Przy czym nie będzie to tylko informacja. Również na tej stronie znajdą Państwo informacje, jak dołączyć do zespołu, który będzie rozmawiał o danych obszarach tematycznych. Pierwsze spotkanie jest zaplanowane na 26 sierpnia. Będzie to spotkanie online. Zamieściłam tutaj też informację o naszym gościu specjalnym, czyli ekspercie, bo do każdego spotkania tutaj dzięki opiece naszego głównego eksperta, pana profesora, będziemy też zapraszać ludzi, którzy pozwolą nam na spojrzenie na nasze miasto, na nasze problemy, na kierunki, w których możemy podążać również z zewnątrz, czyli poprzez pryzmat taką soczewkę zewnętrzną. Wydaje się nam, że strona jest bardzo przyjazna. Możemy za pomocą tej strony również przeprowadzać rozmaite <clears throat> ankiety, pytania, krótkie, szybkie, które pozwolą wziąć udział w tym procesie właściwie każdemu. A zatem nie pozostaje nic innego, jak tylko pozostawić Państwa chociaż na chwilę. Bardzo Was o to zresztą proszę. Wejdźcie na tę stronę, zapoznajcie się z informacjami i śledźcie, co będzie się działo w sprawie strategii, między innymi za pomocą tej strony. Oczywiście pozostaje jeszcze cała sfera informacji, którą będziemy Państwu przekazywać systematycznie w miarę realizacji poszczególnych etapów strategii. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Właśnie śledźcie i przekazujcie te informacje. O to dzisiaj prosimy, żeby nasi mieszkańcy dzięki Wam również mogli wziąć udział w tych konsultacjach, dzięki temu, że właśnie z Waszych anten, z łam Waszych czasopism i z anten telewizyjnych i radiowych dowiadywali się tam będą, mamy nadzieję, więcej o naszej strategii. Czy mają Państwo teraz jakieś pytania?
Jeśli nie, to oczywiście zapraszamy do rozmów indywidualnych. Pan profesor jeszcze na moment.
Przepraszam, skoro nie ma pytań, to ja tylko jedną rzecz chciałem dodać, ponieważ z wypowiedzi pani dyrektor, zresztą całkowicie merytorycznej, bo posługiwała się słowem konsultacja, może niestety wybrzmieć takie wrażenie, że my konsultujemy. Pamiętajcie Państwo, że w naszym ustawodawstwie niestety posługujemy się tylko słowem konsultacja. Natomiast my w tym procesie, jak go planowaliśmy, jak dyskutowaliśmy i na co się już wstępnie godziliśmy, bardzo chcemy, żeby ten proces, w którym już uczestniczymy, był procesem budowania strategii, czy współtworzenia dokumentu strategicznego, co też jest nazywane konsultacjami. Także no, chciałbym bardzo to podkreślić, ponieważ często jest tak, że różne środowiska, organizacje pozarządowe narzekają, że konsultujemy już coś gotowego. W naszym ustawodawstwie konsultacje też są zagwarantowane również, czy przeznaczone również na ten etap współtworzenia i to, o czym teraz mówimy, to tak naprawdę jest ten etap wstępny. Oczywiście konsultować też będziemy zgodnie z harmonogramem.
A zatem, tak jak powiedziała pani prezydent w spocie, stwórzmy nową strategię wspólnie.
Tak, stworzymy wspólnie.
Dziękuję bardzo i zapraszam oczywiście wszystkich Państwa do rozmów indywidualnych.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Tak.